Akcja. I to szybko! Uciekajmy!
Kiedy Dolinę Muminków nawiedza wielka powódź, te wraz ze swoimi przyjaciółmi w pośpiechu muszą opuszczać swój dom. To jedna z pierwszych scen spektaklu przygotowywanego przez wrocławski Teatr Lalek pod tytułem Lato Muminków w reżyserii Mariusza Kiliana. Przedstawienie rozpocznie film o ucieczce z Doliny Muminków, do którego w czwartek kręcono zdjęcia w jednej z wrocławskich kamienic.
Tą historię opowiadamy właśnie w 10-minutowym filmie, w którym wykorzystujemy również materiały archiwalne z uprzejmości telewizji TD, materiały archiwalne z 97 roku z wrocławskiej powodzi, co pozwoli dzieciakom zobaczyć to tak naprawdę w takim bardzo lokalnym wymiarze.
Sceną spektaklu będzie Ogród Staromiejski oraz cały gmach wrocławskiego Teatru Lalek. Jego zakamarki i tajemnice, jakie w sobie kryje, będą w trakcie przedstawienia odkrywali zarówno główni bohaterowie, jak i młoda widownia.
Jest to tyle ciekawe, że zarówno bohaterowie, jak i dzieci, które przyjdą na spektakl, poznają teatr, poznają jego tajemnice, wraz z aktorami chodzą po całym teatrze, odwiedzają charakteryzatornię, odwiedzają sznurownię, dowiadują się wielu rzeczy na temat teatru i jego tajemnic.
Premiera Lata Muminków odbędzie się we wrocławskim Teatrze Lalek 23 października.